Co to tak naprawdę znaczy żyć w zgodzie ze sobą? Zapraszam na materiał. Witam serdecznie, nazywam się Olga Stępińska i od 20 lat ponad zajmuję się rozwojem osobistym i stworzyłam moją autorską metodę numeroterapię, gdzie przy pomocy wszelkich możliwych narzędzi szukamy blokujących kodów podświadomości, a następnie przy użyciu wszelkich możliwych narzędzi uzdrawiamy to, co zostało znalezione. Więcej na stronie www.instytutnumeroterapii.pl, ale już teraz zapraszam Cię do subskrybowania tego kanału. Bardzo dużo osób przychodzi do nas z pytaniem, jak mam żyć? To tak może jak z filmu, ale jak mam żyć? I o co tutaj chodzi? Chodzi o to, że jest bardzo dużo różnych pomysłów na to, co powinniśmy jeść, ile powinniśmy spać, z kim powinniśmy być, jak powinniśmy się ubierać, jak powinniśmy się zwracać do kogoś, a jak do kogoś innego, że powinniśmy pracować nad sobą metodą pracy z rodem, metodą zwykłego psychologa, metodą wróżki i w pewnym momencie przeciętny człowiek może mieć mętlik w głowie. Jedni polecają takie medytacje, inni polecają takie medytacje. O co w tym wszystkim chodzi? Że każdy człowiek znalazł jakąś metodę, która jemu pomogła. Bo na przykład postanowił się odżywiać według założeń diety keto i jemu to pomogło. Inny człowiek stosuje od zawsze metodę odżywiania się, nie wiem, dieta plaż południa i dla niego ta metoda jest najlepsza. Jeden człowiek będzie rano medytował, drugi będzie medytował wieczorem, bo tak mu jest najlepiej, a trzeci nie będzie medytował wcale. I co my z tym mamy robić? Przede wszystkim pooddychać i nie dać się zwariować. Chodzi w tym wszystkim o to, żeby pamiętać o sobie w takim prawie że pierwotnym znaczeniu. Oczywiście idź sobie, zrób portret numerologiczny, zrób portret astrologiczny, zrób inne narzędzie diagnozujące, teraz jest tego mnóstwo. Ja akurat kocham numerologię, uważam, że z niej wiemy najwięcej, ale jest mnóstwo metod. Oczywiście dowiedz się, ale następnie stań w swojej prawdzie. Pamiętam, był taki film z Julią Roberts, Uciekająca panna młoda. I ona miała taki system, że jadła, że jej ulubionym śniadaniem to były jajka i jajka zrobione takim sposobem, jak aktualny narzeczony proponował. Czyli jajka w koszulkach, jajka na miękko, jajko na twardo, jajecznica, jajko sadzone. Nie wiem, czy tam było coś jeszcze. W każdym razie Ona za każdym razem twierdziła, że to proponowane przez obecnego, podkreślam, bo oni się zmieniali, obecnego narzeczonego jajko jest tym, które ona lubi najbardziej. I pamiętam tą scenę, mimo że bardzo dawno oglądałam ten film, pamiętam tą scenę, jak Julia Roberts stoi i układa sobie, przygotowuje sobie wszystkie kombinacje możliwe jajek i sprawdza, które lubi najbardziej. I to właśnie trzeba zrobić. Czyli jeżeli jesteś w momencie, kiedy masz sobie wybrać dietę, no to sprawdź kilka i zobacz tą dietę, która Ci najbardziej służy. Biorąc pod uwagę to, że musisz się przystosować do diety, nie? Bo organizm musi się nauczyć inaczej zarządzać produktami, inaczej je tam trawić i tak dalej. Więc daj sobie czas, żeby faktycznie sprawdzić konkretne diety. Jeżeli chcesz zmienić religię, to zobacz, jakie są opcje na rynku. Ja bardzo często dostaję od Was pytania, gdzie mogę się nauczyć buddyzmu, albo czy ja mogę przejść na buddyzm. I ja wtedy mówię, to najpierw idź tu i tu do ośrodka i sprawdź, czy to, co ci ludzie tam mówią, ma dla ciebie sens i czy chcesz to robić, bo bycie buddystą to jest kawał roboty do zrobienia, naprawdę. To się tak wydaje, że to jest super, ale to jest naprawdę bardzo angażujące w życiu zajęcie, być buddystą. I teraz pytanie, czy ty faktycznie tego chcesz, bo czy to będzie w zgodzie z tobą. Możesz iść do stylistki, zapytać się, jakie ona by ubrania polecała dla ciebie, natomiast no i tak, i tak ty ubierz się w to, w czym ty według siebie czujesz się najlepiej. W jakich kolorach ty się czujesz najlepiej. Nawet jeżeli ktoś ci powie, że one do ciebie nie pasują, to ważniejsze jest to, żebyś ty się w nich czuł dobrze. Jeżeli idziesz na jakąś metodę pracy ze sobą, to sprawdź, czy ta metoda Ci się podoba, czy ona jest naprawdę dla Ciebie, czy człowiek, który prowadzi te warsztaty, jest faktycznie tym, od kogo Ty się chcesz uczyć. I daj sobie prawo do swojej prawdy. To jest ważne, żeby uśmiechnąć się do siebie i powiedzieć, a ja lubię to, a ja lubię tamto, a tego nie lubię. Daję sobie prawo do tego, żeby nie lubić. Ja parę lat temu dałam sobie pełne prawo do tego, żeby nie lubić ciast. Mogę je upiec, tam mogę spróbować, czy się upiekło, ale nie siadam i się nie objadam z ludźmi ciastami, bo zdecydowałam, że ich nie lubię, bo naprawdę ich nie lubię. Poza tym od wielu lat nie jem też glutenu. No i te ciasta, ten gluten to tak idealnie się łączy, żeby powiedzieć nie, ja podziękuję. I teraz no czasami słyszę, To ja piekłam to ciasto, a ty nie zjesz? Tak, nie zjem. Po prostu. I być może ktoś tu powie, ale jak to, dlaczego, jak możesz robić komuś przykrość? Nie. Ja informuję ludzi, jeżeli ktoś chce mi zrobić jakieś jedzenie, to najczęściej dzwoni do mnie i ja wtedy mówię, nie jem wieprzowiny, nie jem glutenu i nie lubię słodyczy, generalnie rzecz biorąc, nie? Są tam jakieś, na które czasami sobie pozwalam, ale co do zasady nie jem słodyczy. Po prostu takie podjęłam decyzje w życiu. Mam karmę ciała i nauczyłam się szanować to ciało. I jeżeli ktoś mi wpycha różne rzeczy, to ja, ponieważ mocno stoję w swojej prawdzie, w swojej asertywności, mówię nie dziękuję, bo ja naprawdę tego nie jem. I jeżeli powiemy to w zgodzie ze sobą, ze swoim sercem, to ta osoba to zaakceptuje. Może tak powiedzieć, no tam raz kiedyś mogłabyś sobie pozwolić i tak dalej. Ja mówię, no mimo wszystko podziękuję, bo to ja nie mam na to po prostu już teraz ochoty. I tak samo kiedyś pamiętam, że dużo osób na Messengerze, bo kiedyś komunikowałam się z ludźmi głównie przez Messengera, bardzo jeszcze stare czasy, ludzie potrafili mi napisać, no byli u mnie na sesji, a przeczytaj sobie tą książkę albo obejrzyj sobie ten filmik. I ja miałam notorycznie zawalonego Messengera, może dlatego przestałam go używać, notorycznie miałam zawalonego Messengera propozycjami, jakie ja książki powinnam przeczytać albo co miałam obejrzeć. I ja sobie pozwoliłam zrobić to absolutnie wybiórczo. Czyli okej, tu mi ta książka, ja uwielbiam czytać książki i oglądać mądre YouTube, ale ja muszę znaleźć w sobie przestrzeń, żeby chcieć to zrobić. I to jest ważne, żeby sobie na to pozwolić. Piątki mają to w taki naturalny sposób. Czyli my, jestem piątką z dnia, czyli my po prostu jesteśmy w stanie powiedzieć nie, bo nie mam na to ochoty, bo coś tam, bo nie, nie. A inne wibracje zauważyłam, że nie zawsze mają taką lekkość, ale to jest do wypracowania. Oczywiście też nie każda piątka jest asertywna, bo jak gdzieś tam są podeptane, potłumione, no to nie będzie. Natomiast co do zasady, piątce zawsze tak naturalnie będzie łatwiej to zrobić. Więc odpowiedz sobie na pytanie, jaki naprawdę jestem, co naprawdę lubię, jakie są moje priorytety. Jeżeli ja buduję z kimś w numeroterapii poczucie własnej wartości, to muszę zacząć od tego, jakie ktoś ma priorytety i to naprawdę nie jest takie proste. Warto to sobie usiąść i przemyśleć. Albo przyciągamy partnera, jakiego ja chcę tego partnera? Bo oklepany, żeby był przystojny, żeby dobrze zarabiał i żeby był opiekuńczy, nie? Bo takiego partnera chcą wszyscy.
A miej odwagę powiedzieć, a ja nie chcę takiego partnera, fajnie by było, jakby to miał, ale wolę, żeby miał takie i takie cechy, bo na tym etapie mojego życia będę doceniać mojego partnera za coś innego, bo ja na przykład już nie jestem w okresie, kiedy ja planuję mieć dziecko. Jeżeli planuję mieć dziecko, no to wiadomo, że przyciągam nawet podświadomie partnera, który będzie mi pomagał, rokuje, że będzie dobrym ojcem, że utrzyma rodzinę, kiedy ja będę w ciąży i tak dalej, nie? No ale jak już masz odchowane dzieci, masz zbudowany majątek, masz zbudowaną pozycję społeczną, no to jakby to powiedzieć, możesz sobie pozwolić na kogoś innego. Dajcie znać w komentarzu, gdzie stajecie w swojej prawdzie, gdzie stajecie w swoim. Bo jestem bardzo ciekawa, jak ten proces wygląda u Was. Dziękuję za dziś. Do zobaczenia za tydzień.